Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi recepty na budowę nowoczesnego państwa polskiego, przyszłości Polski czy powszechnego prawa do posiadania broni.
Proszę bardzo, proszę pana, bo pan tutaj się zgłaszał.
Mam dwa pytania, więc najpierw pozwolę sobie zadać e, to pierwsze.
Proszę bardzo.
Otóż no nie sposób nie zadać panu tego pytania. <clears throat> Lista e, pańskich publikacji jest imponująca, wykład jest niezwykle ciekawy i prezentacja pewnych elementów współczesnej historii Polski to jest coś, co warto ciągle powtarzać. Moje pytanie jest takie, jakie wobec tego ma pan re receptę albo recepty na budowę nowoczesnego państwa polskiego na tym etapie? Historia się nie skończyła, historia przyspiesza i y, takie recepty byłyby najbardziej cenne, żeby zabrać ze spotkania z panem dzisiaj dla mnie.
Proszę pana, moim zdaniem takim warunkiem sine qua non to jest odbudowanie, czy odblokowanie może tak, narodowego potencjału gospodarczego, który został zablokowany przez trzy czynniki. Przez wadliwy ekonomiczny model państwa, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. Wyjaśnię zaraz, na czym to polega. Różnica między zwyczajnym kapitalizmem a kapitalizmem kompradorskim polega na tym, że w kapitalizmie zwyczajnym o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku decydują zalety człowieka. Czy jest pracowity. Jak ma te wszystkie zalety, to przeboruje sobie dostęp do rynku, no i tam osiągnie sukces na miarę tych zalet i szczęścia. W kapitalizmie kompradorskim o dostępie do rynku decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem jest bezpieka. Ponieważ większość społeczeństwa do sitwy nie należy, to musi być wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, bo ten jest zarezerwowany. No i tam sobie dłubać, kit z okien wydłubywać i tak dalej. W rezultacie tego wyrzucenia większości społeczeństwa na margines życia gospodarczego, poza główny nurt, narodowy potencjał gospodarczy jest wykorzystany w niewielkim stopniu. No i to by trzeba było zmienić. Druga rzecz to jest postępująca biurokratyzacja w ogóle państwa, a gospodarki w szczególności. I tu na przykład Polski Ład to w tym kierunku idzie, przecież tam ileż to nowych urzędów będzie musiało powstać, chociaż żeby wyjaśnić, co tam zapisane, zapisano na tych ośmiuset stronach i te wszystkie algorytmy, mój Boże, to bez, bez wodki nie rozbierzesz.
No i wreszcie trzeci czynnik to jest ten niemiecki projekt Mitteleuropa, o którym mówiłem. Przypomnę, na czym on polegał. Otóż w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, jak Niemcy miały nadzieję na zwycięstwo ostateczne, to opracowały taki plan, jak to urządzić Europę Środkowo-Wschodnią i miało to wyglądać tak, że tam miały być utworzone takie państwa niby niepodległe, ale de facto niemieckie protektoraty o gospodarkach trwale niezdolnych do konkurowania z gospodarką niemiecką, tylko uzupełniających i peryferyjnych. I pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, dzięki przyłączeniu ośmiu państw Środkowej Europy do Unii Unii Europejskiej, której Niemcy są politycznym kierownikiem, zaistniały polityczne warunki dla reaktywowania projektu Mitteleuropa, który cały czas funkcjonuje. Cały czas funkcjonuje. Nie wiadomo, czy niedługo będziemy w stanie produkować aspirynę na przykład. No, zobaczymy. I to wszystko trzeba było, te trzy czynniki blokujące, trzeba było odblokować. I teraz jest pytanie, czy na drodze procedur demokratycznych jest to w ogóle możliwe? Jest to w ogóle możliwe? Bo to znowu mamy dwie drogi. Albo się tu zdecydować na próbę zmieniania tego przy pomocy procedur demokratycznych, a to jest proces szalenie długotrwały i wynik niepewny, czy też zaryzykować pójście na skróty. Czy też zaryzykować pójście na skróty. To też jest ryzykowne, niebezpieczne. No ale to właśnie na tym polega polityka. Nie ma polityki bez ryzyka. Polityka to jest, to są trudne wybory. Trudne wybory. I dlatego król nosi koronę na głowie, że on to wszystko musi na swoją głowę wziąć. No tam ma doradców doskonałych i tak dalej, ale decyzja należy do niego, jeżeli jest prawdziwym królem, bo jak jest takim popychadłem, no to oczywiście nie. Ale to wtedy duszą go poduszką i przychodzi następny, mówi na moją komendę i tak dalej. Nie, to, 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 wie pan, to jest, istnieje takie pojęcie jak racja stanu. Ono ma tutaj koliduje z pewnymi naszymi przyzwyczajeniami i wyobraźni i etyki, no ale, ale jest coś takiego jak racja stanu i to jest usprawiedliwione. Zresztą, zresztą no jest pewna różnica. Powiem tak, jak marszałek Petain, marszałek Petain, kiedy Francja w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przegrała kampanię, no to Takiemu prywatnemu człowiekowi to tak prywatny człowiek nie powinien tego robić. Ale tak jak Stanisław August kiedyś powiedział, tylko on nie szczerze, że znalazłem się w straszliwej sytuacji, kiedy muszę poświęcić honor dla obowiązku. Stanisław August <laughs> nie poświęcał honoru dla obowiązku, bo tam niewiele go miał. Natomiast Philippe Petain właśnie to zrobił. On nawet powiedział, dlaczego to zrobił. Żeby uchronić Francję przed polonizacją. Użył tego słowa. Co to znaczy polonizacja? To jest pozostawienie swojego narodu bez żadnej ochrony w obliczu dwóch okrutnych wrogów. I marszałek Petain, dopóki mógł, no to próbował Francuzów chronić. Nie wszystko mu się udało, ale próbował. No i jak proces jego się odbywał, to jak już stanął tam przed sądem, to do tych sędziów, którzy go mieli sądzić, powiedział tak: wszyscy żyjecie dzięki mnie. I żaden nie zaprotestował, bo to była prawda. Bo to była prawda. Więc czasami są takie sytuacje. Ale no to musi być człowiek wybitny. To musi być człowiek wybitny. To tak wielu ludzi takich, którzy poszukują wyjścia z sytuacji, mówiąc, że tu nie powinniśmy sobie króla wybrać. No to jest jakieś niezrozumienie istoty monarchii, bo jakbyśmy króla wybierali, to znaczy, że to nie jest żaden król. To nie jest żaden król. Król się objawia. Król, znaczy objawienie króla polega na tym, że jakiś człowiek nagle mówi na moją komendę, a cała reszta nagle zaczyna go słuchać. Mimo że się nie umawiali, zaczyna go słuchać. To jest król. To jest król. I on nie potrzebuje żadnych wyborów, bo on się sam wybrał. Także na tym to polega. Są narody szczęśliwe, w których takie jednostki się pojawiają. No i są narody, które mniej szczęścia mają, ale trzeba tam cierpliwie na to czekać. Jak mówię, trzeba dbać o państwo, bo jak go nie będziemy mieli, to żeby nawet nie wiem, kto się pojawił, to nic nam nie pomoże. Ostatnie pytanie, proszę pana tam.
Stanisławie, jak wiemy, jesteśmy teraz na etapie złowrogiego kowida, który rządzi całym światem. No ale jak wiemy, rządzi różnie. Są takie państwa jak Australia, gdzie jest to w zasadzie obóz komunistyczny. Są inne jak Szwecja, gdzie jest dużo więcej wolności. Jak pana zdaniem sytuacja potoczy się w Polsce? No i tutaj też jakie pana zdaniem będą losy tej najnowszej ustawy Projektu ustawy.
Sam jestem ciekaw, sam jestem ciekaw, bo o ile mi wiadomo, to wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości zdania są podzielone. Więc sam jestem ciekaw, jak to będzie. Tam w tej ustawie, ja jej nie czytałem, ale tak omówienia się pojawiły. Omówienia się pojawiły, że tam jest taki pomysł, żeby pracownicy pracujący w jednej firmie, jeżeli jeden pracownik zarazi drugiego, żeby tamten występował do sądu o odszkodowanie.
Nawet nie musi zarażać, wystarczy, że
No więc, no więc myślę, że coś takiego mógł wymyślić jakiś zboczeniec moralny i intelektualny. I to nie, niebezpiecznie, że za, jesteśmy w mocy wariatów po prostu. Jesteśmy w mocy wariatów, którzy oczywiście mają swoje widoki, bo to każdy wariat sprawia wrażenie normalnego na pierwszy rzut oka. Dopiero po właśnie działaniach się okazuje, że to jest wariactwo. Zobaczymy. Jest, oglądałem niedawno taki, takie nagranie wideo. Trwa w Kanadzie taka operacja, bardzo dużo ludzi bierze w niej udział, około pięćdziesiąt tysięcy podobno. To są kierowcy takich wielkich ciężarówek, którzy z różnych części Kanady jadą do Ottawy w proteście przeciwko segregacji, segregacji sanitarnej. I jak widziałem przejeżdżający ten konwój wolności, to się nazywa, to jest główna droga, gdzie sznur tych ciężarówek wielkich jedzie, a na wszystkich skrzyżowaniach z bocznymi drogami stoją ludzie z flagami kanadyjskimi i wiwatują na cześć tego konwoju. Więc widać, że ten opór tam jest powszechny. U nas taki trochę safandulski jest. Bo to może być zachęta dla przykręcania śruby, bo <laughs> no, jak, jak jest przyzwolenie czy safandulstwo, to czego sobie żałować, prawda? No.
Jak pan się odnosi do prawa powszechnego do posiadania broni? Skoro nam państwo nie za bardzo może pomóc.
Proszę, no uważam, że powinno państwo tu zmienić stanowisko w tej sprawie. Zwracają uwagę, znaczy ten kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych, ten Trump, powiedział, że gdyby, i chyba ma rację, że gdyby Francuzi mieli broń, to tylu ofiar by nie było.
Po prostu, po prostu ktoś by tam zdążył w miarę wcześnie tych zamachowców zastrzelić.
Tak, nie byłoby. Jakby zareagował.
To nawet, nawet, nawet tego, który próbował na stadion wejść, nie mogli nic z nim zrobić.
Zanim by oni zastrzeli.
Jedynie co mogli, to go wypchnąć na zewnątrz. Nie mogli do niego strzelać, nie mogli go obezwładnić, nie mogli nic.
No proszę pana, to jest, to jest rezultat pewnej paranoi.
No, takie mają prawo.
Pan prezydent Komorowski, no właśnie złe, pan prezydent Komorowski podpisał ustawę, znaczy konwencję zakazującą stosowania kary śmierci nawet w czasie wojny. No bardzo przepraszam, ale to już przekracza granicę śmieszności, bo co to znaczy, jeżeli, że nie ma, że wyeliminowana jest kara śmierci z systemu prawnego?
Może on o sobie myślał.
Wszystko jedno, wie pan. Być może, że z przezorności to zrobił, ale wszystko jedno.
Za te świństwa, które robi.
Wszystko jedno. Skutki są bez względu na to, co on, jaką motywacja mu przyświecała. Otóż jeżeli zostaje wyeliminowana kara śmierci z systemu prawnego, to to oznacza, że żadna władza państwowa nie może wydać zarządzenia o pozbawieniu życia jakiegokolwiek człowieka z jakiejkolwiek przyczyny. No i jednocześnie taki mamy stan prawny i jednocześnie jest taka agenda państwowa jak siły zbrojne, uzbrojone. Co jest, po co są, po co jest wojsko? No, po to, żeby zabijało wrogów. Prawda? Po to, żeby zabijało wrogów w czasie wojny. Pytanie jest takie, czy wojna jest stanem chaosu prawnego, czy nie? Otóż nie. Dlatego, że na przykład jest w regulaminie walki Wojska Polskiego, regulamin walki to jest część systemu prawnego państwa, jest taki zapis, że jeżeli w obliczu wroga, w obliczu wroga żołnierz odmawia walki, to dowódca może go zastrzelić na miejscu. Na miejscu go może zastrzelić. Czyli jeżeli odmawia zabijania wrogów w sytuacji bezpośredniego tego, no to kara śmierci może go spotkać. Jeżeli natomiast taki wróg, czyli są sytuacje, gdzie wrogów trzeba zabijać. Absolutnie to bardzo no, taki egzekwowany obowiązek, kategoryczny. Ale jeżeli wróg podniesie ręce do góry, rzuci broń i my już go, że tak powiem, kapitulację przyjmiemy, to zabicie takiego człowieka jest ciężkim przestępstwem wojennym, grozi za to co najmniej dziesięć lat więzienia. I są reguły. W pewnych sytuacjach należy zabijać wrogów, w innych nie wolno. Czyli są bardzo proste, surowe reguły, ale są. W związku z tym możemy zapytać, co właściwie robią z punktu widzenia prawnego. Co robią żołnierze, zabijając wrogów podczas wojny?
Odpowiedź jest taka, że wykonują na nich karę śmierci w trybie natychmiastowym i uproszczonym, bo ci żołnierze, ci wrogowie, działając wspólnie i w porozumieniu, dopuszczają się czynów, które w naszym prawie są taką karą zagrożone, o ile są. O ile są. Natomiast jeżeli kary śmierci nie ma, to żołnierze na dobry porządek powinni mieć możliwość tylko łapania wrogów. Nie wolno im otwierać ognia do nich, bo kara śmierci jest zakazana, również w czasie wojny.
Przynętę.
Tylko łapania wrogów. No to tak się stało, co pan tu opowiada, że to wypychali go, prawda? Zamiast mu kropnąć mu w łeb, to go wypychali.
A on się zdetonował zaraz przy stadionie.
No a on się zdetonował, tak. No więc to jest, to jest właśnie, to jest przykład psucia prawa pod wpływem jakichś takich y, doktryn obłędnych, bo y, jest, y, nie chcę państwa zanudzać takimi prawniczymi wywodami, ale no, y, prawo nie powinno doprowadzać, doprowadzać do sytuacji, że popełnienie przestępstwa, popełnienie zbrodni jest nagrodzone przez prawo. I kara, likwidacja kary śmierci do tego prowadzi. Bo y, przestępstwo jest w kilku fazach. Przygotowanie, usiłowanie i dokonanie. I na przykład morderca, który znajduje się na etapie usiłowania, na przykład przystępuje do duszenia swojej ofiary, ale jeszcze jej nie udusił, tylko dusi ją. Liczy, musi się liczyć z tym, że jeżeli ofiara podejmie obronę konieczną, to może go nawet życia pozbawić w ramach obrony koniecznej. To będzie legalne. To będzie legalne. Więc jego życie, życie mordercy na etapie usiłowania będącego jest legalnie zagrożone. Natomiast jeżeli on przełamie opór ofiary, pozostanie głuchy na jej tam prośby o litość i tak dalej i ją udusi, to od systemu prawnego dostaje nagrodę,
Może będzie żył.
że jego, zagrożenie jego życia od tego momentu ustaje, nawet jak zostanie złapany, bo będą osoby odpowiedzialne za to, żeby on się nawet nie powiesił w celi na skarpetkach. To prawnie odpowiedzialne, żeby, go, żeby on się nie powiesił. Więc jego życie już nie jest zagrożone od tej pory. Jego sytuacja prawna, mówiąc krótko, się poprawia. No to niedobrze, prawda? Nie powinno tak być, bo jeżeli kara śmierci by była, to nawet ten morderca, który przekroczył etap usiłowania i zbrodni dokonał, to chociaż ofiara już bronić się nie może i z życia go pozbawić nie może, to prawo przejmuje na siebie ten obowiązek, tak jakby ofiara żyła i nadal się broniła.
Życie tego człowieka jest nadal zagrożone, zwłaszcza jak zostanie złapany, to go na szafot zaprowadzą. Prawda? Więc tutaj jest jakaś logika w tym. Jeżeli kary śmierci nie ma, to logika znika. To jest psucie prawa. To jest psucie prawa. Na skutek różnych takich właśnie doktrynerskich odlotów. No. I to Sierakowski to właśnie takie ma. Ale to, wie pan, to z, z, z nimi jest różnie. Na przykład Jerzy Owsiak jest przeciwnikiem kary śmierci. Ale to tak jak, że tak powiem, nie jest zaskoczony yy, nagle. Bo kiedyś go nagle zaskoczył jakiś reporter. Yy, Mówi, co by pan zrobił, jakby pańskiej córce dealer narkotyk sprzedał? Narkotyki sprzedał. Mówi, zabiłbym skurwysyna. <laughs> Proszę bardzo.